No cześć, ja jestem Seedu, a ty znajdujesz się na moim kanale YouTube'owym, na którym znajdziesz mnóstwo różnych recenzji. Czy to serialów, czy to gier, czy innych filmów, czy ogólnie dzieł popkultury, tak? Bo w sumie to są dzieła popkultury i jak mi się zachce, to zrecenzuję obraz i to też jest dzieło popkultury, więc takie rzeczy też się tu mogą znaleźć. Ale poza recenzjami możesz zobaczyć różne wycinki krótsze, takie głupsze, jakichś tam fragmentów z mojej gry, czy nie wiem, w ogóle działanie na komputerze, albo po prostu klasyczne, stare takie let's playe, bo tego mam ogólnie bardzo naj, naj, najwięcej. Patrząc na to, co nagrywałem kiedyś, to, to naprawdę jest tego dużo i to różnej jakości, bo to wiecie, człowiek czasem jest młody, a czasem jest stary. To tak z czasem idzie, że wiecie, o co chodzi. No. A tak poza tym, poza tym kanałem YouTube'owym, to mam również bloga i na niego chciałbym cię zaprosić najserdeczniej, bo to jest coś, co wychodzi mi według mnie najlepiej i jest to najbardziej regularny i w ogóle taki projekt, który mi się mega podoba, także mniej więcej to samo, co powiedziałem do, do, do kanału, to mniej więcej to samo znajdziecie na blogu. Adres pewnie wam się teraz wyświetla i, i w ogóle, i fajnie, i tak dalej. Możecie też wpaść na TikToka. Na TikToku czasem coś wstawię, raczej ostatnio długo w sumie już nic nie wstawiałem, ale kto wie, czy nie pojawi się nic za, nie wiem, jutro. Bo to, to tak właśnie <laughs> wygląda. Poza tym zapraszam również na Armię Seeda na Discordzie i to też jest genialny projekt. W sensie, no jak dla ciebie to pewnie gówniany, w sensie co to za projekt, po prostu serwer na Discordzie, ale jeżeli podobają ci się moje materiały i chciałbyś o coś zapytać, chciałbyś zadać pytanie do Q and A, które też pojawiają się raz na kilka lat, no to możesz wpaść, możesz popisać po prostu, nie? Jakby mamy pewne grono ludzi, którzy, które się tam trzyma i możemy pogadać na różne tematy, także serdecznie cię zapraszam. No Jezu, jak mogłem zapomnieć? Zapraszam was jeszcze na nowego peja na Facebooku, na którym, tak jak mówiłem, wstawiam wszelkie różne tam y, posty na temat tego, co się dzieje w jakichś tam przeciekach dotyczących różnych filmów, dotyczących różnych gier, jakieś tam gale, gale z nagrodami, to wszystko będziemy sobie komentować, także serdecznie zapraszam, także się wyświetla. I to by było chyba na tyle, także trzymajcie się, cześć!